Nie chciał.
Jeszcze pogadamy.
Nie chciał major przyjechać?
Nie, nie wiem.
To teraz, kurwa, skoro.
A co, chcecie majora zobaczyć?
Szkoda, szkoda, chciałem majora poznać, no. Bo ja oglądam pana te odcinki, no.
Osobiście.
To przepraszam, to przyjedź.
Gdzie?
Szkolna 17 Białystok.
Tak.
Co dzisiaj w planach macie? Zapraszają was.
No.
Naprawdę.
Zajedziemy.
No.
Wytłumaczysz, jak dojechać? W nawigację.
Jakie atrakcje nam pan zapewni?
Co?
Jakie atrakcje nam pan zapewni?
No, majora poznacie.
Majora poznam.
A coś oprócz tego?
On zabierze od ciebie dziewczynę.
Tak. Dupę nosem, jak to mówię.
Ta dziewczyna jest do wzięcia, każdy na dziewczynę.
Powiedz tak o. Papa.
A pan by jej nie chciał?
Ja?
No.
Ja już mam.
Tak?
Tak.
O.
Ale major szuka dziewczyny, no.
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 To ja powiem, żeby...
Ale niekoniecznie dziewczynie się spodoba major. I co wtedy, Krzysiek?
To nie mój interes.
<laughs>
A co to mój za interes?
A to pan powie, że chuja, bo pan kandydatkę znalazł.
Co ja jego niańką, czy co?
No w sumie tak. <laughs> No nie jesteś niańką, no to prawda.
No, to on musi się spodobać dla dziewczyny, a dziewczyny dla jego.
No tak. Jak to mówią, cały jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz.
Zaraz kupimy spokojnie.
O, dobrze powiedziałeś.
Tak jest.
Bez nerwów.
Brawo.
Tak jest.
Jak człowiek wypije, to więcej kasy.
No i dobra.